Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Bardzo serdecznie chciałbym Was powitać, kochani parafianie, bracia i siostry, goście i ci z Was, którzy śledzą każdego dnia nasz kanał YouTube oraz to wszystko, co na nim się znajduje, jest transmitowane i powielane. Kochani, niedługo zaczynamy najważniejsze dni w całym roku liturgicznym, dni Triduum Paschalnego. Chcemy łączyć się z naszym Panem Jezusem Chrystusem, który będzie męczony, poniesie śmierć i zmartwychwstanie, abyśmy my mogli żyć. Dlatego też chciałem Was bardzo serdecznie zaprosić do bycia razem duchowo, do duchowej łączności przez transmisję online na YouTubie, na naszym kanale Parafia Kulesze w tych trzech ważnych dniach. Wielki Czwartek, Piątek i Wielką Sobotę, a także w dniu Zmartwychwstania Pańskiego, gdzie będziemy również transmitowali mszę świętą. Wielki Czwartek, msza Wieczerzy Pańskiej będzie transmitowana z naszego kościoła o godzinie 17. Wielki Piątek, Męki Pańskiej, transmisję rozpoczniemy od godziny 15, od adoracji, koronki do Bożego Miłosierdzia, a następnie liturgii Męki Pańskiej. I Wielką Sobotę, Wigilię Paschalna, rozpocznie się transmisja o godzinie 19. Kochani, Wielką Sobotę również będzie możliwość adoracji, ale też korzystania z indywidualnej spowiedzi. Rozpoczniemy tę spowiedź od godziny 9 do 12, a następnie od 15 do 19. Ktoś z Was chciałby skorzystać z sakramentu pokuty i pojednania, wyspowiadać się, oczywiście w małych grupach do 5 osób. Zapraszamy. Będzie czas również na przygotowanie swojego serca na przyjęcie Zbawiciela. Cieszymy się bardzo, że jest bardzo pozytywny odzew, że jesteście, że odzywacie się, dajecie również wszelkie formy i słowa pocieszenia. My również chcemy powiedzieć, że bardzo się za Was modlimy, jesteśmy z Wami duchowo. Z parafii płynie wielka modlitwa o ustanie epidemii, o to, aby powrócił pokój i radość, ale też abyśmy mogli już niebawem, kiedy to wszystko ustanie, licznie gromadzić się w naszym Kościele. Kochani, przez te dni Świętego Triduum Paschalnego w naszym Kościele będzie tylko znajdowało się do 5 osób. Kościół będzie zamknięty, dlatego bardzo prosimy Was, pozostańcie w domach.
Chodzi tu o troskę, o zdrowie nasze, o bezpieczeństwo również waszych duszpasterzy. Chcemy nie narażać ani siebie, ani was na jakiekolwiek formy zarażania się tym wirusem. Chcemy, abyście byli bezpieczni i właśnie w domach przeżywali ten czas. Kościół otwarty, ale też będzie zabezpieczony. 5 osób będzie mogło wejść, plus służba liturgiczna, nikt więcej. Dlatego też prosimy o zrozumienie i też o wsparcie. Do zobaczenia zatem już niebawem na naszym kanale, na kolejnych nabożeństwach, celebracjach Triduum Paschalnego. Niech każdego z Was przez ręce i serce Maryi Bóg błogosławi. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.